To jeszcze raz, tak jak wróciłem, bo troszeczkę był falstart. Ja się nazywam Krzysztof Ignaczak, jestem dyrektorem programowym Europejskiego Kongresu Sportu i Turystyki. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem i rozmawialiśmy sobie tutaj, jesteśmy na fantastycznym wydarzeniu, gdzie najlepiej by było zakomunikować najważniejsze decyzje podejmowane przez kluczowe osoby i instytucje w naszym kraju. Witam serdecznie prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego. Witamy serdecznie. Pana ministra sportu Kamila Bortniczuka, witam serdecznie. Pana prezesa Sebastiana Świderskiego, prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej oraz Bartosza Kurka, kapitana reprezentacji Polski. Wymienione te osoby za moment ogłoszą jedną, tak jak wam powiedziałem, dla mnie jedną z najważniejszych, kluczowych decyzji i chciałbym tutaj poprosić pana premiera teraz o zabranie głosu. Zapraszam, panie premierze. Wszyscy, tak, poproszę, wstańcie, wszyscy. Dzień dobry.
Szanowny panie ministrze, panowie ministrowie, a nade wszystko drodzy sportowcy. Polska jest domem dla siatkówki nie tylko w Europie, ale siatkówki światowej. My Polacy kochamy siatkówkę. Ten rok był dla nas fenomenalny. Nie tylko złoto Ligi Narodów, ale także złoto Mistrzostw Europy i złoto Ligi Mistrzów i to w finale polsko-polskim. Cóż lepszego sobie moglibyśmy wymarzyć. I dlatego tutaj warto na tym Europejskim Kongresie Sportu odbywającym się w Polsce, w Zakopanem, przekazać również kolejną znakomitą wiadomość. Znakomitą wiadomość, którą zawdzięczamy przede wszystkim polskim siatkarzom, polskim siatkarkom, tym, którzy powodują, że my Polacy kochamy coraz bardziej siatkówkę. A mianowicie mogę uroczyście zapowiedzieć teraz, że Mistrzostwa Świata w 2027 roku odbędą się w Polsce. To jest To znakomita wiadomość dla wszystkich fanów sportu, ale w szczególności fenomenalna postawa naszych siatkarzy, siatkarek, naszych kibiców spowodowała, że znowu uzyskaliśmy możliwość realizacji tej imprezy, która ma rangę najwyższą, rangę światową. Ale zapytajmy, dlaczego też to było możliwe. Przede wszystkim Polska udowodniła, że potrafimy organizować imprezy na światowym poziomie i tutaj też chciałem za to podziękować panu ministrowi sportu. Naprawdę on tutaj przykłada się do tego ogromnie, bo to nie tylko potężne środki, które przeznaczamy na sport, o tym jeszcze za sekundę powiem, ale właśnie również zdolności organizacyjne, współpraca z poszczególnymi związkami powodują, że jesteśmy dobrym, przekonującym partnerem dla federacji światowych, partnerem, który może organizować imprezy rangi światowej. Ale wiadomo, że sama wola, determinacja nie wystarczy. Potrzebne są pieniądze. I podam tylko dwie duże liczby z nadzieją, że choć często duże liczby nie przemawiają do wyobraźni, że te dwie akurat przemówią. 2015 rok, 950 milionów złotych na wszystkie wydatki związane ze sportem zawodowym, amatorskim, kultura fizyczna i tak dalej. 2023 rok, 3 miliardy 800 milionów złotych. To pokazuje ten postęp. A wraz z każdą kolejną wielką imprezą światową, z każdym kolejnym złotym medalem, kolejne polskie dzieci, kolejne grupy polskiej młodzieży chcą uprawiać sport. A sport, jak wiemy doskonale, kształtuje charaktery, temperament, dyscyplinę, wytwarza, wyrabia dyscyplinę u wszystkich i powoduje, że mamy ludzi, którzy wchodzą w wiek zawodowy, w wiek dorosły i są dzięki sportowi silniejsi, silniejsi charakterem, lepsze zdrowie mają i dlatego przeznaczamy kilkakrotnie więcej środków na sport, na kulturę fizyczną we wszystkich dyscyplinach. A ja chciałem w tym miejscu jeszcze raz podziękować panu kapitanowi Bartoszowi Kurkowi i wszystkim naszym wspaniałym siatkarzom i siatkarkom, bo to ich ogromna zasługa, że siatkówka jest dzisiaj naszym narodowym sportem, a dom światowej siatkówki jest właśnie w Polsce. Dziękuję bardzo.